Najdalsza teraz komplikacja tego, co się dzieje w zadaniu. Oprócz siły tarcia, oprócz innych sił, które dotychczas omawialiśmy, pojawia się jeszcze siła zewnętrzna, która jest zgodnie skierowana z siłą tarcia. Przypomnijmy, jak wyglądają siły działające w układzie klocek-podłoże, wtedy kiedy klocek został pchnięty i działa tylko siła tarcia w kierunku poziomym. Na ciało działają w sumie trzy siły. Od razu je rysuję przyłożone do środka masy. Wydaje się to bardzo naturalne, bowiem warunkiem numer jeden dodawania sił działających na ciało jest sprowadzenie ich do wspólnego punktu przyłożenia. W przypadku ruchów, które omawiamy, są to ruchy jednostajnie zmienne po linii prostej. Nie następuje obrót ciała. Jeśli byśmy rysowali siłę tarcia tam, gdzie ona w rzeczywistości występuje, to moglibyśmy dojść do nieciekawego wniosku, że siła ta w stosunku do punktu, do środka ciężkości posiada ramię i będzie powodowała ruch obrotowy tego klocka. No i jak sobie z tym poradzimy? Jeśli natomiast wszystkie siły od razu rysujemy przyłożone do środka masy, nie ma problemu. Trzy siły działają na ciało. R, T i Q. Do podłoża działa siła nacisku N. No i to ciało pchnięto w lewą stronę, tak jak to wskazuje wektor prędkości V. I ponadto ktoś nacisnął w tym samochodzie na hamulce, została przyłożona dodatkowa siła zewnętrzna F. Ruch ciała odbywa się pod wpływem tych dwóch sił, minus F i minus T. One są skierowane przeciwnie do prędkości. R i Q zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki równoważą się i one nie mają wpływu na poruszające się ciało. Wyznaczamy przyspieszenie i popatrz, F znamy, masę znamy, nie znamy T, ale T, siła tarcia kinetycznego, no już była na, przez nas w poprzednich zadaniach liczona. Ona w tym przypadku wynosi jeden niuton. Wstawiamy wartości i znajdujemy wartość przyspieszenia. Minus sześć metrów na sekundę kwadrat. Ruch jednostajnie opóźniony.